To my już na wizji.
No i można się już przywitać.
Okej, to siema wszystkim. Oczywiście w grze, jaką widzicie, to jest Team Fortress dwa.
Jaką chcieliście.
Jaką chcieliście, jaką ja na przykład osobiście uwielbiam. Pewnie nie będzie wam przeszkadzać, że taki odcinek się pojawi, wręcz sądzę, że będziecie bardzo zadowoleni. Gramy na serwerze wiejska chata kropka p l for fun.
Chodź na dół. Serwer przed nagraniem był podany na fejsie i na YouTube, żebyście mogli z nami...
No. Uważaj, dawaj, Uber, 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 wchodzimy.
Wiem, bombki.
Ja teraz cisnę medykiem. Yy, leć, leć do przodu, przecież nie możesz pchać wagonika na Uberze.
Nie? A to nie wiedziałem, wiesz?
Nie. Uważaj na bombki.
Wiem, widzę. Ała. Uważaj na bombki, ała.
O, rany, spy, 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 zdjął cię.
No.
Ja myślałem, że to jest jeszcze mój. Zacząłem go podleczać. Yy, gram oczywiście medem. Yy, normalny ten medigun. Nie na kryty, tylko na Ubera. Kurna, zjadę cię.
I, I czasami przepraszam, jak będą jakieś chwile ciszy, ale wiecie, w tej grze nie da się cały czas gadać.
No, zwłaszcza jeżeli skupiamy się na akcji, a serwer moim zdaniem gwarantuje dosyć wysoki poziom rozgrywki i samej kultury graczy, no nie, więc się przyjemnie gra.
Idzie spy.
Ja jestem za tobą, Kuba.
Wiem, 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 ale tu gdzieś spy.
Uważaj, u góry jest ten. U, uciekam, Kuba, uciekam, sorry.
Dobra, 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 no, no, no też mogłem.
Bo ja muszę ten, yy, wiesz, jako medyk muszę jak najbardziej chronić ten wskaźnik Ubera, żeby nie stracić go nagle.
Wiem, obczajam. Grałem kiedyś medykiem.
No.
Dobra, nagrywa się, tu się nagrywa, tutaj się nagrywa, jest gitara. Powiem wam, że to jest ostatnio moja szczęśliwa mapka, bo tu wejście smoka zdobyłem.
Co, wszystko już? No. Wejście smoka to taka fajna broń dla grubego.
Oto właśnie z, z tym gram.
Zaraz będę miał znowu Ubera.
Dobra. Poczekaj z tym Uberem, jeszcze nie.
Bo... Nie, muszę ja ogarnąć, czy spy się jakiś nie kręci blisko. Dobra, mam. Dawaj, leć do przodu i wbijamy tamten, na hama.
Jeszcze nie, poczekaj, muszę amunicji.
Bombki, bombki.
Ja nie mam amunicji.
Fucking shit. Dobra, musiałem, musiałem użyć.
Już. Da A, dobra. Widzę właśnie.
Ledwo życia miałem.
Spoko.
Dobra, już po Uberze.
Będziemy najlepiej, jakbyś cały czas przetrwał.
No właśnie o to chodzi.
Nie wiem, może... No to też nie.
Dobra, już mam siedemdziesiąt cztery procent Ubera. Mam takie ten, Uber piłę, która ten, dodaje mi chyba dwadzieścia procent Ubera, jeżeli kogoś trafię.
O wiem, mam to. Mam to. Wiem co to.
Teraz spróbuję na Beriksie wykorzystać tego.
Spoko, dobra, bo on jest też dobry.
Bo on z tym żołnierzem... Dawaj, dawaj, dawaj.
O, jego rzecz. Ała. Ała. Dobił mnie jednak.
Eee, tak, czyli mm, tak też myślę, że przed każdą taką partyjką, jak plan-, będziemy planować coś tam nagrać, to też tak.
No i widzisz, to pojawi się info na tym, na fejsie już przed samym tym, tak?
Mhm.
O, już padłem. Ty, ale w sumie dopiero pierwszy zgon. <laughs> Nieźle.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
A i też nie wiem, jak będzie ten, czasami to wyglądać, bo będziemy też próbować coś na przykład do drużyny powiedzieć. Nie wiem, czy nie będą jakieś pogłosy przez przypadek, ale za to musicie nam wybaczyć. Na razie nie ma takiej ten potrzeby, ale jak zobaczymy jakiegoś spaja, to wiecie, warto czasami komuś powiedzieć,
Co się o nim myśli? Ała.
że ma się go gdzieś. Musimy lecieć na wagonik.
Dobra, to ja lecę demomanem. Kolejna moja klasa ulubiona. Od pewnego czasu.
A ja muszę wam się, muszę wam się pochwalić, że chyba jednak najbardziej lubię żołnierza i właśnie medyka. Ja jakoś lubię pomagać innym.
Ja inżyniera też lubię, ale...
Ale nie na tej mapce, nie przy ataku. Fuck, uciekam.
No... Znaczy chociaż przy ataku by się przydał. Jako teleporty.
No też prawda, ale nie jest to takie proste.
No tu akurat utrzymać się. Ała. Wiedziałem!
Co, spy?
Czułem, no. Leciał za mną.
No lata jeszcze jeden.
Le- leciał za mną, ale jakoś sobie tak nie pomyślałem, że...
Dobra, mam Ubera. Znowu.
Fuck.
Co?
Znowu.
Znowu spy?
No. Jakoś ostatnio w ogóle z pajem nie gram.
No leć, masz Ubera, idioto. Kurczę, zmarnowałem Ubera dosłownie.
Nie wiem, ja będę ci trochę, trochę klasy zmieniał. Idę inżynierem. <laughs>
Dobra, to zadbaj o teleporty, dobra.
O nie, ja nie chcę. No to ja jednoręki bandyta. Ja chcę kieła. Tak, i zo-, y, wymieniłem się na Thompsona. Też fajna bardzo spluwka.
Fuck, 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 gruby z medem jest.
Mhm. Tak więc teraz ta gra będzie troszeczkę bardziej, nie będę w centrum akcji, ale myślę, że na pewno pomogę bardziej drużynie.
Fuck, fuck, fuck.
To jest teleport.
Nic za mną nie leci, nie.
A ja u siebie niestety nie nagrywam. W sumie nie wiem.
W sumie nie, nie wiem dlaczego.
W sumie nie wiem dlaczego. Bo i tak byłoby to pokazywane w oknie, najprawdopodobniej.
No. To zacznij od teraz.
Nie, bo to już musiałbym ten minimalizować, wyłączać.
Je...
To było ciężkie.
Czego? Tym.
Kurczę, dziewięćdziesiąt dziewięć procent Ubera! Jeny. Są teleporty?
Jak mam? Czekaj, bo mi się coś...
Czego postawiłeś wyjście? Idiota.
Czego tu jest wyjście?
<laughs> Ten, ja od czasu do czasu może coś łyknę, więc
No ja tak samo.
nie zdziwcie się.
Trochę mnie gardło boli po tej pi piłce dzisiejszej.
No też właśnie wymysł. Na dworze dziesięć stopni, my idziemy na dwór w gałę grać.
Ale fajnie było.
Fajnie.
Co chcesz? Fajnie było. Dobra, ważne, żeby zbudować. Chociaż jakieś podstawowe porty, byle gdzie.
Cholera, słabo ich słyszę. Zaraz muszę sobie podgłośnić dźwięki tych zawodników.
Ja specjalnie wyciszyłem, ja prawie w ogóle ich nie słyszę. Ale się...
Ja właśnie ten, chcę kontaktować, co się dzieje.
No ja jakbym mnie podgłośnił, to bym ciebie w ogóle nie słyszał, więc...
No, to też jest problem, kurczę. Ten mikrofon, którego używam, nie ma zbyt słabej tej jakości dźwięku, ale niestety jest bardzo cichy.
Wiedziałem, że to spaj.
Kurczę, zdjął mnie, akurat pchałem wagonik. Słabo teleport postawiłeś.
Wiem, bo tam na razie nie mam jak, bo mi zaraz ten rozwalą.
Wiem, rozpieprzył.
Na razie chcę go, wiesz, rozbudować na maksa. Bo później można było...
Przeniu, na razie pcham wagon.
Dobra. Okej, rozbudowane jest wszystko. Po co ja przynoszę wejście?
Nie wiem, ale za, na razie pcham ten wagonik, zaraz dopchnę. Sam.
Widzę.
Dobra, lota. O, zabiję się! <laughs> Nie doskoczyłem, ale jaja.
Co? Spoko. Teleportuję się. Nie, nikt się nie teleportuje.
Nie, nie. Fuck. Pójdą teleporty? Fuck, teleporty poszły.
Cholera.
Czego ja znowu buduję?
Dawno chyba nie grałeś.
Co?
Dawno chyba nie grałeś.
Co? Nie. Grałem... Kiedy ja grałem? Nie wiem, kiedy ja grałem. Eee, wczoraj grałem ostatni raz. Chwilkę, ale malutką. No to nie o to chodzi.
Ale inżynierem chyba nie.
Nie, co ty. I znowu ktoś zdejmie zaraz, to się zabije. Dobra, teleporty gotowe. Trosze, zależy skąd będziecie wychodzić. Teraz to już wszystko od tego zależy.
Nie mogę nic zrobić.
Mm, dobra. Jest gitara, teleport na maksa. Kto się tak śmieje?
Co?
Kto się tak śmieje?
Nie wiem, nie słyszałem.
Słyszysz to?
Nie.
Dam radę. Przyjmiemy to. Tak. Sorry, że też możecie mnie tak troszeczkę inaczej słyszeć. Troszeczkę ciszej. Ale mówię ciszej. <laughs> Tak.
Warunki domowe.
Kurczę, rzadko na tej mapie gram jako atak.
Ja też. O, a ja przenoszę sobie ładnie.
E, nie.
Tak się fajnie rozstawiłem, no. A teraz...
Teraz na tym, w redach to się rozstawisz.
No. W Redach to ja już ogarniam tą mapę.
No.
A w Blue jako atakujący prawie w ogóle. Ale pobiłem rekord w liczbie zbudowanych konstrukcji, więc... Nie, nie jest tak źle.
Nieźle.
Dobra.
Właśnie jesteśmy w ten w fazie, kiedy szykuję, znaczy trwa mecz Polski z czymś tam. Ja się nawet nie interesuję.
A ile jest? Myślałem, że ty. First blood.
Kurde.
Zaraz teleporty ulepszę. Bo korzystają z nich ludzie. Dobra. Trzeci poziom.
Kto tak meda potrzebuje, bo nie widzę.
Coś mi przyszło. Nie wiem, czy to było słychać.
Nie? Ja przynajmniej nie słyszałem, więc raczej jest spoko.
Spoko, coś mi przyszło na S M S-a. Nie wiem co. A mailik. To już chyba było słychać. Coś oni tam nie lecą nie, nie ładnie.
No bo ten, tutaj ładnie my dajemy.
No.
Czy ja sobie tu rozstawię?
No ty.
No to ja, to ja. Jak to byłeś ty?
Tak, to ja.
No to też od tego zależy. Osobnik. Nawet pierwszego punktu jeszcze nie mogą zdobyć.
Co, ty daj spokój.
Dobra, ja się przygotowałem tak, żeby... To ja, to ja jestem.
Jak ja sobie coś tam podjadam, to zbytnio nie słychać.
Mm, nie. Jaka następna? Y, dwójka chyba.
Ja jedynkę nacisnąłem. Oh fuck.
Co? Ocofił się. To ja idę z działkiem.
Orient, Kuba, chyba plecy masz ten.
Nie, chyba.
Dobra. Się przestraszyłem, że to szpieg.
Odejdź. Odejdź. Fuck, no i mnie załatwił, no.
Chyba trochę zbyt optymistycznie z tym teleportem było.
No, domyślam się. Lecą, czy nie? Jakoś tam nie lecą.
Nie, co ty, nawet pierwszego punktu jeszcze nie zdobyli.
Chomik, weź osłaniaj jak możesz.
A ja nie mam jak, bo jestem na ataku. I lecę z grubym na ataku.
No bo mnie coś, coś zdejmuje. Fuck, rozwalił moje działko. To też było za bardzo optymistyczne.
<laughs> A pochwaliłem się, że trzymają poziom.
Wiecie, wiesz co, ja idę sobie tym. Za bardzo, za, za, nic się nie dzieje prawie inżynierem.
No.
Słaba, słaba jest ta druga drużyna. Lecę sobie snajpę. Może trochę. Zobaczę, może mi coś wyjdzie. Ostatnio mi coś wychodziło. Ej, no kto to? A tu jest ten.
Co? Aj, kryto, ta sticky. Ej, ej, ej.
Mam, a mnie ten, spy. A ile jest ogólnie w meczu?
Nie wiem, mi to wali.
<laughs> Jaki bulwers.
Dobra, ja się muszę chwilę wczuć, bo jakoś coś nie mogę ten... Zaraz dopchają! Nie! Nie! Fuck, wywalać mi od wózka, no.
Spaj przy wózku jest, dlatego tak nam ten słabo idzie.
O, fuck.
Fuck!
No, dominuję.
Ty? Jakim cudem?
Nie wiem, wiem, że snajpera wam zdjąłem.
A czym ciśniesz?
Znaczy ja mogę cisnąć. Jak zdjąłem.
Sniper.
No. Tylko że mnie cały czas ci. Spaj jak kopyro. Fuck, jednak chyba się wzięli w garść.
Pyro, pyro, pyro. Ty jadqubuss.
O, dobra, spoko. Medyk, medyk.
Kuba, prawie cię demoman. No ja cię. Ty to ogar jesteś.
Co?
O, ten demoman stoi koło ciebie, wali w ciebie. <laughs> A ty nic dalej celujesz.
No bo tam ładnie się ustawił. Nie mogłem zmarnować, ale medyka zawaliłem.
O, zabrał mi ten apteczkę, kutas.
Mamy już tego tech inżyniera, więc spoko. A i nie mogłem go trafić.
Fuck, nie mogę trafić coś. Znowu ten jakiś debil. Ciebie też rozwalił, czy nie? Ten sześćdziesiąt siedem punktów, ja.
Po lewej małe.
Działko?
No.
Gdzie?
Znaczy po prawej, tam na schodach.
No to zaraz się nie zdejmie, jeśli nie zdjęli. Tego działka nie widzę.
Działka, nie? Zamiast ich strzelać. Hammer. Hamster.
Teraz weź tu znajdź.
No ja zabiłem. <laughs> Zobaczyłem takie małe wiaderko jak leci, tylko cel, zaraz je zabiję.
Ile mam tego?
Fragów?
Strzały w głowę osiem. Spoko.
Koniec mapy.
Fajnie.
E, nawet nie tak źle było.
Dobrze było. To może co? Kończymy.
Co, koniec pierwszego odcinka i pewnie nie, ten, dla nas to jest tylko sekunda, zmiana mapy, a dla was też pewnie sekunda. Jak, jak nagrywamy, to i wrzucamy.
Tak więc.
Okej, to do zobaczenia w kolejnej mapce.
No. Pa, pa.